Te gołąbki widzę z rodowodami są, tak? DV, DV nawet, kurde. DV-y.
Jak chcesz, to numer telefonu podaj, to może będą dzwonić.
To już nie, ja już teraz zostawię, bo oni szczególnie jak będą. Jeszcze jeden rynek. Bo to wszystko w parach to szkoda.
Tutaj kolega do mnie przyjdzie z Polski, który tam właśnie kupuje DV-y.
Tak?
Tak, jeżeli pan
O to tutaj są właśnie DV Belgii.
DV-y Belgii. W jakiej cenie takie DV-ki Belgii u pana?
Belgii 300.
300. Rodowody, tutaj wszystko jest u pana, jakby ktoś chciał.
Weź się do kamery ustaw, będą wiedzieć, do kogo dzwonić.
<laughs> Mówię, jakby pan chciał numer telefonu, naprawdę. Tam do kolegi nagrywałem pocztowe, to też dzwonili, jak tylko jest problem z transportem, nie? Bo nie ma tych wysyłek. Ale mówię, jak ktoś komuś zależy na gołąbku, to przyjedzie. Także śmiało, można numer podać i nic tam się nie...
Tutaj jest ładna parka od tych Belgów, to jest ładna. A tutaj później te są, bo na Belgii to jest karty, a tutaj to są te, na Niemcy, nie?
Można zobaczyć. Rodowody.
Na SK nie wjeżdżałem, bo mówię, kurwa.
Raymond Hermes.
Bo już likwiduje, nie?
Likwiduje pan tutaj gołąbki. O, tutaj jest drugi rodowód. Horst Frank Sander. Można tak gołąbki pokazać? Może pan pokazać w ręku, jak one wyglądają?
W ręku.
Jak?
W ręku, w ręku, w ręku.
O tu jest ze Słowenii jest jeden,
Słowenia, Belgia, Niemcy. To jest akurat Belg, tak?
do Belgii.
I do niego jest rodowód?
Nie, nie, jest karta tylko.
Nie. Karta jest tylko. 300 zł, tak? Za niego czy 200? Pan mówi?
Nie, nie, 300 za parę.
300 za parę, 300 za parę.
Ile letnie?
Ile latek?
2, 1, tak?
21.
No to młody,
A tego ze Słowenii pan pokaże też, jak mówię. Ten niebieski.
się trochę podziobały.
Podziobały się, bo to w klatce te. Słowenia i który to jest rocznik tego gołąbka?
Który? 14 chyba, tak?
O, 14 wiekowy gołąbek. 01305 numer. I jaka cena niego?
7 dych.
70 zł za takiego.
Bo to jest bez tego.
Mhm. Jeszcze pan pokaże tutaj jakie gołąbki, jakie. Naprawdę ludzie dzwonią. Jak tego to. Jak są z kartami tutaj ze wszystkim.
O, ten DV jest z papierami, nie?
DV jest tutaj z rodowodem. To jest ten pierwszy rodowód.
Tak, no nie wiem, który tam jest, ale akurat
I to jest
272.
numer 272, 22 rocznik. 09509. I tutaj jest do niego karta.
27? Mhm. To tu będzie 27.
Tutaj 27, właśnie tak patrzę i też tutaj 27. To jest tutaj ta karta. Raimund Hermes
272 to tutaj, nie?
272 272. Cena niego to
No to 600 zł za parę, nie?
600 zł za parę. Jeżeli naprawdę ktoś się interesuje, zna tutaj numer telefonu, niech pan poda, naprawdę to ułatwi.
Dobra.
Proszę mówić.
A, i 603 719 738.
603 719 738. I teraz tego drugiego gołąbka niech pan pokaże z rodowodem.
Nie, brata. 3, 6, 73, 3, 10 za 3 będzie.
To będzie samiczka chyba, tak? Dobrze, samiczka.
Tak, tak.
Numer obrączki, pan jakby pan mógł podać. 273.
3.
22 rocznik.
Ja gdzieś tu był przed chwilą, kurwa, poszedł.
09, tak? Dobrze mówię? 09 509 22 rocznik. Horst Frank Sander. Tu u góry jest. I śmiało dzwonić. I jeszcze tu jakiś jeden gołąbek został też.
Ale to samiczka jest od tego.
Mhm.
Dwie pary. O, ta akurat jest parka i to jest parka.
To jest też samiczka.
Wiem, ale ja
Numer obrączki jak można. To Belg 20, 21 rocznik, 04, o, przepraszam, dłuższy mają, 62 104 6
Belgii to nie? 21. Nie, nie, oni mają dłuższy.
Jak dwie pary, to po 60 zł za parę.
4. I to jest Belg, samiczka. Cena
To jest od pary, to 300 zł para.
300 zł.
No, ta na niebieskim chyba będą z tego.
300 zł tam z Belgiem wcześniejszym.
Tamten też ma niebieski, ten ma niebieski.
Tutaj na dole też jakieś
A ten samczyk?
Nie, na dole to są same takie polskie.
polskie Polaczki. W jakiej cenie takie Polaczki u pana?
Jedno już miał.
Po 30 zł.
Po 30 zł. Zadbane gołąbki, widać wszystko.
Tu jest samiczka taka biała.
I pan likwiduje hodowlę, czy...
To z rozpłodu, bo mam za dużo, nie?
A, z rozpłodu. Słowenia, Belgia i DV-y. Ceny tutaj hodowcy znacie. Numer do pana też jest. Śmiało dzwonić. Gołąbki w dobrej kondycji. Roczniki 21, 22 i 2,14. Jeden jest gołąbek. Z polskich gołębi też tutaj mamy. 30 zł sztuka. W weekendy można dzwonić do pana? Można w weekendy dzwonić tutaj do hodowcy. Rodowody są jak tutaj. Do tych dwóch gołąbków. Jeszcze raz pokażemy na koniec.
A bo tutaj do tego to też do Belgów te, nie?
Ja i do Belga tutaj pan numer też ma kartę.
Z jednej i z drugiej strony.
6210464. Kod QR, Belgia 2021. 6210465. Belg 2021. Także tutaj
70 zł.
ceny mówię 600 zł za Belgii. Tak dobrze, Belgii.
300 za Belgię, a 600 za...
No, czy DV 600, Belgii 300, tak? Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem. Gołąbki z rozpłodu tu u pana. Zapraszamy
To czerwony, tak.
do kontaktu. Dalsze informacje tutaj pan poda. Filmik będzie dzisiaj dostępny na kanale na YouTube, na internecie.